Au! Patrz, gdzie leziesz! Nie widzisz, gdzie idziesz? W porządku. To nie sen. To cud. Najprawdziwszy cud. Na to wygląda, że wszyscy są w porządku. Myślałem, że wszystko zostanie zniszczone. Ale wszyscy żyją. Mogę to tylko opisać jako cud.
Czy ożywienie smoka dało moc całemu życiu? To niemalże wystraszyło na śmierć. Ale to chyba o to chodzi, kiedy mówią: skończony kryzys jest łatwo zapomniany. W każdym razie, wszyscy mają się wspaniale.
To było straszne! To było z definicji straszne! Powiedz, czy jesteś C D D Zeo? O, wszystko z tobą w porządku. Co za ulga. Hej wszyscy! C D D Zeo jest tutaj i ma się dobrze!
C D D Zeo. Lucas mówił, że chciał się z tobą zobaczyć. C D D Zeo, dziękuję ci tak bardzo za wszystko. I za pomoc Lucasowi i innym. Świat mógłby zostać kompletnie zniszczony, gdyby nie ty. Szczerze mówiąc, bałem się w chwili, kiedy Lucas wyjął ostatnią igłę. Miałem jednak wiarę. Wierzyłem, ale czułem strach tak duży, że myślałem, że rozerwie mi on moje ciało. Ale jak widzisz, wszyscy mają się dobrze. Zyskaliśmy coś niezwykle ogromnego.
Nie wiem czemu, ale nie mogę powstrzymać moich łez. Co to za uczucie? Co to może być?
To pierwszy raz, kiedy widzę cię, jak płaczesz, Kumatora. Jesteś naprawdę słodka, jak teraz tak patrzę.
Wow, wow, wow! Stój, stój, nie wdepnij na mnie! Nawet świerszcze to żyjące stworzenia, wiesz?
<laughs> Kto cię szturchnął w plecy? Zgadnij kto. Tak w ogóle jestem Wes i to nie byłem ja.
Jestem Alek. Ja cię nie szturchnąłem w plecy, C D D Zeo. On udaje niewiniątko, ale to był Wes. Obaj jesteśmy cali i zdrowi. Zgadza się? Obaj zdrowi.
Tlenu?
O, czy my się gdzieś nie spotkaliśmy? Ja nazywam się Liniowy Wąż. Rozmyślałem właśnie ciche życie jako wężowa lina. Jeśli uznasz to za smutne, to porozmawiaj ze mną. I powiedz dzięki. I twoja szczęka ocaliła nas wszystkich. Żaden zwykły wąż by tego nie zrobił. Ani żadna zwykła lina. Ta rozmowa staje się długa, jak wąż, który jestem. Ale cieszę się, że się z tobą zaznajomiłem. C D D Zeo, tak ci było? Jestem pewien, że wryję twoje imię w swoją banię. Szczęśliwego nowego roku! Szczęśliwego nowego roku!
Teraz, skoro skończyłem moją pracę zapisywania, to myślę, że się osiedlę i zajmę się kijankami. Dziękuję ci za wszystko. Nie! Chwila! Na odwrót!
Upadłem. Upadłem. Nos mi walnął.
Łof! Ze mną też dobrze.
Och, C D D Zeo, dzięki. Jestem absolutnie i niezwykle wdzięczny za wszystko, co zrobiłeś. Dzięki za wszystko. Chciałbym, żebyśmy zawsze byli razem. Dopiero się spotkaliśmy, a już musimy się pożegnać. Wszyscy ludzie tego świata są uratowani dzięki tobie. Dziękuję, C D D Zeo. Było zabawnie, C D D Zeo. Spotkajmy się jeszcze kiedyś. Możemy się spotkać tyle razy, ile chcemy. C D D Zeo. Pa! Jaki jest twój świat? Tutaj wszystko się jakoś potoczy, ale co z twoim światem? Czy będzie w nim dobrze? Hej, inny świecie, bądź dobry dla C D D Zeo. Dzięki. Pa, pa. Na razie. Pa, pa. Dziękuję ci tak bardzo. Wróć kiedyś. Dzięki za wszystko.
Spotkamy się jeszcze kiedyś, prawda? Nie zapomnij o nas. Pa! Dzięki. Mieliśmy dużo ubawu, czyż nie? Dzięki.
A więc, moi drodzy, najpierw po raz kolejny spotkamy postacie, które w tej grze mogliśmy spotkać. A więc pierwszy Thomas, ten no, od którego się tak mniej więcej zaczęło, wiecie, pierwszy rozdział, on e, zapukał do drzwi Flinta i ostrzegł o lesie w... O, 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 o lesie w pożarze, znaczy chciałem powiedzieć o pożarze w lesie, oczywiście na odwrót. Lighter i Fuel, no im pomogliśmy, no, się przed tym pożarem uchronić chociażby. Bud i Lou, dwójka komików. I Bronson, no on też był całkiem dużą pomocą na początku gry, potem już nie był aż taką pomocą, powiem szczerze, ale wciąż, no, jednak wciąż będziemy o nim pamiętać. No, jest też kilka par, Abbott i Abby, Paul i Linda. Kilku mieszkańców Tazmily chociażby. Jest i Jackie, właściciel gospody, i Betsy i Tessie, które też tam pracowały. Jest także Caroline i jej córeczka Engi. I Alec, dziadek Lucasa i Clausa, który mniej więcej nam powiedział o Magicyganach mniej więcej. On nas z nimi właściwie zaznajomił. Jest i Biff, i Butch. Także kolejna rodzina, Ed, Nan, Al. I nieżyjący Scamp, więc jest Grub. No już nie trafi Scamp na łóżku. No, w takim stanie go widzieliśmy te trzy lata temu. Jest Nipolit Grabarz. I zombie za nim, które się wpatrują w jego duszę. A więc kto dalej? Jonel, Brenda, Donna, Bob, kolejne pary, które można było nieraz zobaczyć. I Reggie! Czy tam Reggie? Nie wiem, zawsze lubiłem mówić Reggie bardziej. Jest Isaac, Bateau, Nana, gadatliwa Nana, której właśnie nikt za to nie lubił, że ona cały czas gadała. Pusher, burmistrz Tazmily, który też on nawet Tazmily opuścił po tym, jak się dowiedział o mieście New Pork City.
Jest Elmore, Ollie i Sebastian, który wyrobi się, nie mam pojęcia, gdzie był Sebastian, wyrobi się go nie kojarzy nigdzie. No jest też Mapson, no oczywiście Mapson też nam naprawdę pomógł. Nam wskazywał kierunki, gdzie, gdzie mamy właśnie iść chociażby. Tutaj Wes i Duster, no też na pewno ważne w tej grze postacie, Wes, Duster, czyli ojciec i syn e, złodzieje, którzy jednak no czynili złodziejstwo w imię dobra jednak, czyli to było takie bardziej, nie wiem, dobrodziejstwo. I kilka duszków, które nagle się zdecydowały nas wystraszyć. Salsa i Samba wspólnie jedzą tam jabłka czy jakieś inne owoce. Gość od e, przedmiotów. No też on na pewno był dla nas dużą pomocą mimo wszystko. I oczywiście D C M C, no jak mówię, w Earthbound byli Runaway Five, tu mamy D C M C i szczerze chyba, chyba D C M C bardziej lubię, powiem szczerze. D C M C jakoś mi się wydają być fajniejsi, tak czy siak. No i ochroniarze, czyli Neckbeard i Skinhead i kelnerki z tamtego miejsca. I Kumatora! Tak jest, także jest Kumatora oczywiście. I za dużo już chyba... Ona chyba już czuje, że za dużo już miała czasu na ekranie dla siebie, więc już teraz uciekła. Na pewno jedna z fajniejszych postaci w całej grze. I doktor Endo nas i jego wynalazki, czyli jego chimery, pan Pompa, Suszak, bracia Wiadrowi. I kilka glinianych człeków. No, niektórzy byli źli, niektórzy niekoniecznie źli. I chimera, no, która cały czas, no, powodowała zawał serca. Nieraz się pojawiała w takich, no, trochę zaskakujących miejscach. I są też Turkucie, czyli Świerszcze Krecie i panowie Saturn, no, którzy, no, którzy, jak mówię, też wrócili z Earthbound. I Leder, no ten, który no też, no szczególnie zaskoczył, bo no wiecie, najpierw przez większość gry milczał, a potem nam powiedział tyle o historii całego świata, po prostu tyle o, tyle szczegółów o tym, co się działo wcześniej, tych tam kilkadziesiąt, tam kilkaset lat temu. Jest też Linowy Wąż. I kilka innych N P C-ków jest, no widzę chociażby mistera T. Jest budowniczy, no wiecie, tamten od e, chociażby, chociażby tego sketchu z taczką i tak dalej. Jest Punk. I oczywiście jest Venus! Wow! Ty słodka, seksowna, ty! Jest gość od hot dogów, który no ma twarz jak Ness. No, są też, jest też Krecik, jest e, tamta babcia. E, jej wnuczka, która tam, no, która ją odwiedzała w domu starców. Są też nasi zakochani, nasza zakochana para, którą też nieraz w tej grze widzieliśmy. Wioślarze. I jak mu było? B, coś tam, nie pamiętam, ten gość od tego swetra. E, Leo Leo to był chyba Leo Leo, tak?
I tu kilka zwierzaków, są i psy, i wróbelki, i także owce nawet się załapały. Także te myszy z tamtej, z tamtego strychu, w klubie T T P chociażby też one się tutaj załapały. I dragosy, no szczerze sądzę, że dragosy powinny być się... No, dragosów powinno być trochę w tej grze więcej niż tylko tam na, na początku. Potem fajnie byłoby jeszcze tak, nie wiem, te dragosy trochę zobaczyć. I teraz czas na magii cyganów Eolia, Doria, Lydia, Frygia i kamień poziomy i pionowy, z tego co tak się nie mylę, Mixolydia i koło niej, czy tam jego pan Oczo, Ionia. No jeszcze brakuje Lokri, którą no oczywiście jak już się no dowiedzieliśmy jest fasad tak naprawdę. Tu jeszcze żaby w, no, w różnych, różnych formach są te żaby. Był i wróżka, i duch żaba, i w toalecie żaba, to też no, na pewno nam poprawiało humor. I no o wilku mowa, Fasad we własnej osobie, no też była jego tłumaczka przed chwilą. Fasad i jego cała armia świńskich masek, które no też nie zawsze wydawały się być takie, nie wiem, szczególnie, wiecie, złe. Jest też ten cały kawalerzysta, wielki fan T C M C, szofer i mini Porky, z którym się mierzyliśmy w minigrach. Także dwaj dostarczyciele tlenu, czyli Tryton i Centaur. I Porky, no główny antagonista tej gry. No ten, przez którego do tego wszystkiego doszło po prostu. No i zamaskowany, który jednak ściąga maskę po raz kolejny i znowu się pokazuje jako Claus. I to jest najważniejsza rodzina w tej całej grze. Flint, jego żona Hinawa, świętej pamięci, ich pies Boney i ich synowie, bliźniacy Claus i Lucas, którzy chodzą teraz tuż koło siebie. Jak za dawnych czasów. A więc bracia znów, no właściwie zjednoczeni. I jeszcze klamka na końcu napisów. No ona się zawsze gdzieś wtrąci, ta klamka, którą no na początku gry Thomas wyrwał z no domu Flinta i jego rodziny. Cały czas ona gdzieś się wtrąci, jak widzicie. I tak, to już są napisy końcowe po tym prawie roku. Napisy końcowe z Mother trzy.
Z gry jakże, jakże wyjątkowej, jakże szczególnej. Uwielbiam, ubóstwiam. Więcej słów teraz nie znajdę. Jest to na pewno jedna z najlepszych gier, w jakie w życiu grałem. Więc... No co mogę powiedzieć o Mother trzy? Jest to gra, no... Co mogę powiedzieć właściwie? Jejku. Nie, po prostu nie wierzę, że już jest tego koniec, tego Let's Playa z Mother trzy. Że udało mi się już to pokazać całe. Tą, jakże jak mówię, wspaniałą grę, wspaniałe wszystko w niej jest właściwie prawie, że... No, no bo kurczę, muzyka jest świetna, fabuła jest świetnie napisana i też czasami... A czy fabuła jest taka, nie wiem, jest jednocześnie taka prosta i skomplikowana jednak jednocześnie, bo wiecie... Prosta dlatego, bo, bo tak się, tak się głównie skupia na tym, że... Głównie się skupia na tym, że o, jest zły gość i go powstrzymaj, żeby ocalić świat. Pod tym względem jest ona prosta. A też wiecie, jest w niej trochę takich, nie wiem, jakby takich, nie wiem, innych wątków wsadzonych, tak jak mówię, też jest ta cała historia świata wsadzona, którą nam powiedział Leder. Więc, jak mówię, pod tym względem fabuła, opowieść tej, w tej grze jest całkiem skomplikowana z tymi wątkami, historią, tym wszystkim. Więc to też na pewno jest plus. Jak mówię, ogólnie fabuła w tej grze jest świetna, świetna, no świetnie jest opowiedziana, szczególnie to mam na myśli. Ehm, też nieraz, no wiecie, zaskakiwała i też raczej zawsze ona, jak gracz miał jakieś pytania, jak jakieś miał pytania, które tam go dręczyły, to gra na te pytania raczej już zawsze odpowiadała, więc to też na pewno jest dobra rzecz, że jednakże raczej ta gra nie pozostawia pytań bez odpowiedzi. Więc to też jest na pewno plus. Co innego, postacie, no tak trochę teraz porównam do Earthbound, otóż no jednak tutaj postacie mają więcej uczuć, więcej emocji, więcej po prostu ogólnie cechy charakteru, no tego trochę szczerze powiem, że mi w Earthbound brakowało, że postacie były jakieś, nie wiem, że miały jakieś takie konkretne cechy charakteru, że czuły jakieś tam były, wiecie, relacje, więzi pomiędzy nimi. O właśnie, jeszcze propos więzi. Ta gra jest tak niesamowita, że nie dość, że pokazuje, że więzi pomiędzy postaciami w grze, ona także tworzy więzi pomiędzy postaciami a graczem, a tym, który gra. Oczywiście pod koniec gry ja wręcz czuję, że pomiędzy mną a Lucasem, Kumatorą, Dusterem i innymi, że pomiędzy nami się tworzy jakaś więź teraz, że nagle teraz mam ochotę na serio ich wszystkich spotkać, tak wiecie, na serio pogadać tam, nie wiem, omówić tam, nie wiem, pomówić o ich świecie, że czy u nich jest dobrze, jak tam się rozwijają, bym też o swoim powiedział przy nich, tak dalej. No bo też jestem pewien, że no oni na pewno byliby, no, w stosunku do mnie naprawdę sympatycznymi osobami podczas rozmowy.
I po prostu, no tak się czuję, jak mówię, takie, takie więzi z tymi postaciami, że też się czuję taką bliskość, coś takiego, że te postacie są dla mnie teraz niezwykle bliskie. No szczególnie po tej końcówce, gdzie było masowe burzenie czwartej ściany. To po prostu masowe, wszyscy no mówili do gracza cały czas i mu dziękowali, no wręcz mu wyrażali wdzięczność za to, że on im ocalił świat, że ich kontrolował, że on im mówił, że co mają zrobić, żeby tylko ten świat ocalić i oni faktycznie na końcu tą wdzięczność wyrażali. To jest niesamowite. Po prostu niesamowite. A i tu jeszcze na końcu ładne zdjęcie tych napisów. E, jest zdjęcie Hinawy jeszcze z epilogu, jak wypuszcza gołębia. Więc jak mówię, co, o czym mówiłem, a mówiłem o tym, o więziach pomiędzy graczem a postaciami, mówiłem o, o muzyce, o fabule. Co do gameplayu, no mam trochę, powiem szczerze, co do gameplayu zastrzeżenia, bo tak trochę mi się wydaje, że w nim trochę nie podoba mi się mniej więcej to, że, że statusy są mało ważne tak naprawdę, wiecie, statusy jak, nie wiem, jak sen, jak konfuzja, jak tam jakieś inne, bo statusy ogólnie w tej grze w ogóle nam właściwie nie groziły, właściwie były one mało znaczące, albo ich efekty były naprawdę nikłe, albo mało groźne, albo też te efekty się szybko, no, leczyły tuż po walce i to, i to też bez, nie wiem, bez e, zużywania jakichś, nie wiem, przedmiotów czy punktów e, psychicznych, więc e, trochę to myślę, że mogliby zrobić, żeby ta gra była jeszcze lepsza. Więc e, tyle co do statusów. Także statystyki, no, były też trochę w Earthbound bardziej złożone, tam było trochę tych statystyk więcej, też chyba miały trochę takie większe znaczenie. Można było też tak, nie wiem, trochę bardziej tak, tak, nie wiem, dopasowywać według własnego gustu. Nie wiem, chociażby za pomocą kapsułek, tam, nie wiem, inteligencji, czy, nie wiem, szybkości, czy czegoś tam innego. Tam takie kapsułki były, tutaj tego brakuje, ale z drugiej strony też są, wiecie, przedmioty, które jednak cały czas nam gra daje do wyposażenia się i nieraz nam daje, no, decyzję taką do podjęcia, że czy chcesz mieć na sobie teraz ten czy inny przedmiot, więc to jednak trochę to nadrabia. Więc to też troszkę tak trochę mi przeszkadza, ale nie aż tak bardzo. I też bym osobiście zmienił to, że postacie w tej grze, ich ataki fizyczne zawsze mają stuprocentową celność. Bo z tego powodu jednak trochę ta gra, no trochę już się wydaje być zbyt łatwa i czasami te walki są trochę zbyt powtarzalne, skoro postacie zawsze trafiają atakami fizycznymi, jeżeli na nie nie ma statusów e, naniesionych płaczu. Wtedy one zawsze trafiają i przez, tak mówię, walki mogą się trochę wydawać się powtarzalne i trochę też zbyt proste, bez większych wyzwań. Ale to też, jak mówię, no niby to jest coś, co oni mogliby w tej grze zrobić, żeby ona była jeszcze lepsza. Ale tak czy siak, no jest to na pewno jedna z najlepszych gier, w jakiej ja osobiście w życiu grałem. Jak mówię, ja wręcz tą grą, no wręcz czuję jakieś takie, nie wiem, więzi, coś takiego, że jak mówię, jest to gra, którą kocham, ubóstwiam, po prostu jest ona dla mnie nie...
Niesamowita po prostu. No to najprościej tak to ujmę ogólnie. I tak trochę tak, nie wiem, tak pomyślałem, że właściwie czemu ta gra, czemu ta seria się nazywa seria Mother? Bo tak pomyślałem, że gry z serii Mother, znaczy nie, nie, nie tylko Mother trzy, a też starsze gry, że one zawsze, no nieważne czy macie zły czy dobry, czy dobry humor, one wam zawsze go poprawią, zawsze ten nastrój będzie poprawiony, jeżeli tylko taką grę, jeżeli tylko ją odpalicie, jeżeli w nią zagracie, ona wam zawsze ten humor poprawi i to jest tak trochę jak właśnie taka, tak, taka, taka właśnie matka, że wiecie, do matki byście tak, wiecie, podeszli, byście się przytulili, to nie wiem, pogadali coś i też, wiecie, przy matce też byście, no, mieli lepszy humor po tym, po tych rozmowach, tuleniach, tak dalej. Byście mieli potem lepszy humor, nieważne czy wcześniej był zły, czy dobry, potem by się jeszcze polepszył. Jak mówię, Mother trzy i inne gry z serii Mother, no to są trochę jak takie właśnie matki, że do nich chce się jakby, nie wiem, wracać, żeby sobie ten humor poprawić. I to jest też niesamowite, że ta gra jest, jak mówię, taka bliska, taka wręcz, no ja lubię ją em, określać słowem ciepła, takie słowo ciepła wręcz do Mother trzy moim zdaniem bardzo pasuje, więc to jest coś, co dla mnie naprawdę sprawia, że Mother trzy jest grą jakże wybitną, jakże wyśmienitą. Więzi, które ta gra tworzy pomiędzy graczem a postaciami. I też, jak mówię, fabuła, która jest świetnie napisana, świetnie rozegrana i normalnie paluszki lizać, tak to ujmę. Więc to wszystko, o czym właśnie teraz mogę co do mojej oceny co do Mother trzy powiedzieć. I tak, no o ile ogólnie sądzę, że Earthbound było lepsze pod względem systemu walki i tak dalej, to jednak Mother trzy ogólnie bardziej lubię, bo i system walki był taki, wiecie, ciekawszy, był taki bardziej nietypowy. I też, jak mówię, były też te inne powody, fabuła, tak dalej, które też jednak sprawiają, że Mother, że Mother trzy mi bardziej jednak podchodzi niż Earthbound, powiem szczerze. Więc to tyle, tu już mamy jakby taki ekran końcowy, logo Mother trzy na białym tle i pod nim napis koniec. I na tym się ta gra kończy. A więc, jak mówię, to wszystko na Mother trzy, ja, no, to jest na pewno moja, no, póki co najlepsza seria Let's Play, jaką póki co zrobiłem. Jest ona, jak mówię, też, no, dla mnie na pewno wyjątkowa. No i też, jak mówię, ciągnęła się ona prawie rok. Prawie rok się tym zajmowałem i w końcu mam to skończone. To jest niesamowite, ludzie. To jest, teraz po prostu czuję niezwykłą, niesłychaną satysfakcję z tego, że ten Let's Play jest ukończony. Naprawdę, to jest niesamowite uczucie.
Naprawdę, polecam każdemu kiedyś taki let's play zrobić, który by tak właśnie tyle czasu zajmował jego zrobienie i tak dalej, wstawienie na YouTube. Jak mówię, satysfakcja z ukończenia takiego let's playa jest niezwykła. Ale jak mówię, to już koniec mojego let's playa z Mother trzy. I po Mother trzy nadejdzie czas na kolejną główną serię Let's Play, na którą wybrałem grę Pokémon Leaf Green. A co do Mother trzy, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego let's playa. Dziękuję za komentowanie, za śledzenie serii, za wszystko wręcz. Po prostu dziękuję za wszystko. Dziękuję, naprawdę, dziękuję, że tej grze, że daliście szansę, że rzeczywiście ją obejrzeliście po prostu, że rzeczywiście się przekonaliście na własnej skórze, jak niezwykła ona jest i jak dużo tracą osoby, które o niej w ogóle nie wiedzą, o jej istnieniu. Po prostu dziękuję wam, naprawdę dziękuję wam za to, że w tej grze, że przy tym let's playu no jednak trochę swojego czasu poświęciliście na wszystko po prostu. Więc na Mother trzy to już, jak mówię, wszystko. Dziękuję za wszystko, no trochę się powtarzam, ale po prostu nie mogę, po prostu już mi tyle, no więcej słów mi do głowy nie wchodzi, poza dziękuję i tak dalej, i do zobaczenia i to wszystko, no naprawdę. No oczywiście, C D D Zeo. Na razie. Zapraszam na więcej serii Let's Play. I cześć! Jak mówię, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.